Co gdyby druga wojna światowa odbywała się na granicach z pierwszej wojny światowej? Chociaż nie, i tak nie mam pewności, że ona wybuchnie, ale zobaczymy. Pamiętajcie też, że każdy like pod tym filmem to jeden centymetr więcej dla waszego przyrodzenia, więc żebyście się jutro nie obudzili z pociągiem między nogami. Granice państwa są wszystkie z pierwszej wojny światowej. Austria ma specjalne drzewko podbojów, różne fokusy są pozmieniane i jest to druga wojna światowa, ale na mapie z pierwszej wojny światowej. Nie istnieje Polska, tutaj nie istnieje, moi drodzy, pięćdziesięciu watażków Chin. Mapka dosłownie jak z pierwszej W S-ki, nie? I z czystej ciekawości zagramy Austrią, bo jakbym grał Niemcami, to bym się po wszystkich przejechał, nie? Dobra, Niemcy muszą iść w Kaisera, my jesteśmy Austrią podczas pierwszej wojny światowej, nawet specjalnie jest wyzwolona Serbia i specjalnie mamy mini drzewko, moi drodzy, podbojów narodowych, czyli zdobycie Serbii, Monako, Bułgarii i tak dalej, i tak dalej. Ale drzewka mamy, że tak powiem, historyczne, nie? Oczywiście rozpoczniemy od budowy fabryk cywilnych i my będziemy starali się być dobrym pieskiem. W sensie wiem, jak to brzmi. Muszę wesprzeć Kaisera w wojnie w Europie, bo nie uk- w jakiej Europie? Czas skończyć z tym propagandowym mówieniem. W Europie. Nie ma żadnej Europy, jest tylko Europa. A na eneba kropka com możecie kupować tanio klucze do gier. Link w opisie. Dzisiejszy Comment of the Day sponsoruje Szybki Kapibar. Pierwsze co widzę to komunistyczna Polska i wiadomo kogo to film. E, kolego, wy nie możecie kojarzyć wszystkiego, co jest komunistyczne na tym świecie, tylko i wyłącznie ze mną. Dobra, grajmy już. Boże kochany, Austria ma dwadzieścia fabryk i jeszcze flotę. Nie wierzę w to dosłownie, nie? Boże, co? Nie no, Austria ma... No nie gadaj. Austria ma lotniskowca na początku. Dobra, powiem tak, nawet, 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 nawet X D, X D, X D, X, po prostu X D, nie? Na razie X D. Ty, co to jest za technologia? Poczekaj, Tower Artillery? Aha, dobra. O, ja mam flotę! Dobra, panowie, zajmiemy się lekko flotą w tej grze. Chociaż nie wiem, czy nie zrobienie samolotów byłoby lepsze. Postaramy się przetrwać i być dobrym chłopcem. O Jezus, o Jezus, o Jezus, o Jezus. Boże, ale mi jeszcze dowalili Phoenix Insurance Scandal. O mój Boże. Ale dobra decyzja jest, że Restore the Austro-Hungarian Empire. Od razu mogę je zrobić. Uuu, tutaj musimy dojść jak najszybciej. Tu, tu i tu. I to jak najszybciej, panowie, bo ten rearmament nas zabije. I jeszcze Economic Depression. Boże, czterdzieści procent goodsów, nie? Ty, bo ja się tak zastanawiam, jeżeli my mamy prawie dwie linie pracujące niedługo, a mamy, moi drodzy, minus czterdzieści procent goodsów, to jak ja to usunę, to ja będę nie do zatrzymania na tych Austro-Węgrzech. Pięknie, rearmament zrobiony, usunęło nam się chociaż trochę. No pewnie, że tak. Dobra. To teraz możemy to olać tak naprawdę i musimy się zbroić i ewentualnie zrobić, tu są fabryki wojskowe, które są bezużyteczne dla nas. Musimy zniszczyć, moi drodzy, depresję. The Fate of Creditian, czekajcie, to trzeba zrobić na pewno. Minus dziesięć, minus dwadzieścia, czy da, dawaj to. I co, i teraz dostałem jakiegoś deala fajnego, czy coś? Ta, o Boże, minus dwadzieścia goodsów, stary. Panowie, jestem boom gospodarczy będę przechodził. Teraz czas na zaczęcie spamowania fabryk wojskowych już na maksa, bo to mi w zupełności wystarczy. No i Kaiser jest w Niemczech, więc to powinien być mój sojusznik. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, bo chciałbym, żeby się wojna zaczęła od Serbii, nie? Ty, panowie, to miała być historyczna rozgrywka, a ja tutaj widzę tak, U K idzie w komunę, Francja w Wojna domowa. Co tu się dzieje? Przecież cele historyczne są włączone. O Boże, to jest najlepszy duch narodowy na świecie, nie? Minus czterdzieści pięć guców mi to usunie, więc jeszcze będę miał bonusy e, z tego wszystkiego. Okej, teraz najważniejsze, musimy zrobić dobre samoloty. Ten samolot może nie będzie najlepszy na świecie, ale powinien wystarczyć do bicia A I bez problemu, więc to będą, będzie pierwszy myśliwiec, który będziemy robić. Dobra, trzeba zacząć już, moi drodzy, robić rafinerię, bo ja widzę, że tutaj e, no będzie napierdzielanka i to bardzo mocna. I już to widzę, bo tutaj jest faszyzm, tu jest komuna, Stalin został u władzy i Kaiser nie wiem, co będzie robił. Mam nadzieję, że nie będzie miał do mnie problemu po prostu, bo będę go musiał zanihilować, ale mam dziewięćdziesiąt dwie dywizje, więc w sumie okej. Ktoś spiskuje przeciwko mnie i to Niemcy. Panowie, powiem wam tak, ja chciałem iść w sojusz z Kaiserem, ale jak będę zmuszony do walki, no to ja nie mam innego wyboru. Muszę to zrobić po prostu. Muszę z nimi zawalczyć, jeżeli będzie problem, bo wygląda to na razie bardzo źle. Z racji tego, że mam demagoga na battle plan, to pójdziemy też w tą doktrynę, pójdziemy sobie w planning. Zobaczymy, co się tutaj da ugrać. Dopiero będę sobie robił, moi drodzy, upgrade'y do myśliwców i badał w przyszłości więcej rzeczy, ale aktualnie też jestem osłabiony, bo ja muszę rafinerię wybudować, a Kaiser wygląda na to, że mi chce wojnę wypowiedzieć i to jest tym wszystkim najdziwniejsze, nie? Ale jestem już w miarę jakoś przygotowany, przeorganizowany, zobaczymy. The German Pro- Empire proposes unification. Moi drodzy, Niemcy chcą się z nami zjednoczyć. Oczywiście, że nie. Mam w... O, i widzisz, i wypowiadają mi wojnę. Więc zostałem zmuszony dosłownie do chyba zawal... zawalczenia z Niemcami co najmniej, bo no innego wyboru za bardzo nie mam, tak naprawdę. Nie będę wspierał na razie Afganistanu. X D, mam ważniejsze problemy w tym momencie. No, na razie zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No, moja gospodarka wiem, że będzie niezakłócona raczej, tylko że ja nie mam wystarczająco myśliwców, żeby się postawić, a Niemcy będą się przepychali tylko w jednej kratce tak naprawdę. Więc yy, albo ich utrzymam na jednej kratce, albo mogę powiedzieć papa, bo oni będą tylko jedną kratkę puszować. Bo oni tymi czołgami próbują osiągnąć jakieś breakthrough z reguły na froncie i się rozlać. Ja mam dziewięćdziesiąt dwie dywizje, więc jest fantastycznie. I też się cieszę, bo dzięki Niemcom będę miał szybciej doktryny i gospodarkę wojenną, więc to jest warte uwagi. Ach, to potężne paradoksowe A I, które atakuje cię tylko na jednej kratce teraz. Widzicie? To już jest przyszłość. This is the future. No pewnie Kraków stracę. Eee, trzeba się jakoś bronić. Chociaż Krakowa widzę, że nie tracę, tylko mam za mało jeszcze dywizji. Mam tutaj jeszcze bonus dwudziestu, które wystawiłem. Niech się jak najszybciej rozchodzą na front. Może uda nam się to zabezpieczyć. Problemem jest moim takim, że ja mam całe czerwone niebo, eee, no bo no nie jestem w stanie na razie wystawić lotnictwa, bo mam, wiecie, siedemdziesiąt myśliwców, nie? Więc... Ty, ale wiecie co? Ja tu widzę zaraz potencjał na ofensywę. Tylko niech te dywizje się przeorganizują. Wiecie jak? Bo oni się wbili tutaj, a moglibyśmy spróbować zrobić coś takiego. I to dosłownie. Jeżeli to by przeszło, to mi się wydaje, że mamy duże szanse. Tylko że ja atakuję teraz bez planningu, nie?
Ale widzę, że nasze dywizje będą mucić i może mi się uda ich okrążyć. Ich główny szpic, główną armię, nie? To było spoko akurat. Spróbujmy jeszcze tak przejść. Wy przejdziecie tu, a ty przejdziesz tu i tu, żeby blokować po... Ty, panowie, czy ja właśnie robię taki ala blitzkrieg, ale piechotny? Blitzkrieg bez blitzkriegu, że tak powiem, X D? Bo to jest, wygląda aż dosyć, nie ukrywam, dziwnie. Oj, chyba nie, nie jednak nie przejdą chłopaki. Pięcioma dywizjami. A było tak blisko. Jezus Maria. I musieli dostać attrition, a było bardzo blisko, nie? Tu na szczęście Niemcy mnie kompletnie nie atakują, więc raczej no problem, ale Kraków przebili. Mm, dlaczego? Dlaczego kto im pozwolił przebić Kraków, nie? Mi się wydaje, że Gliwice to są do wzięcia tak naprawdę. Powinny być przynajmniej. Okej, pięknie. Ty i zobacz, to jest to nowe zaawansowane A I Paradoksu. Gdy jest szansa, że A I z tobą wygra, A I samo wejdzie na prowincję z attrition, żebyś mógł je okrążyć i zniszczyć. Bo A I nie może wygrać z tobą w tej grze. No bo przecież dziewięćdziesiąt procent graczy później w nią nie grało. Tu trzeba zawsze wygrywać. O, nawet mi z prowincji wyszli, więc z jednej strony to bardzo miło z ich strony, bo mogę wejść teraz do Wrocławia i sobie zająć supply huba. Bardzo fajnie. I dzięki temu będę miał mniejsze problemy zaopatrzeniowe. Dziękuję, Niemcy. Idziemy w reformację sił centralnych. Tutaj Czechy mogę skipnąć jako cel, Jugosławię też, bo nie istnieje. Tutaj mogę Rumunię zażądać, to mogę skipnąć Galicję, bo Polska nie istnieje. Rumunię też mogę skipnąć, fantastycznie. Integrację, no to przecież mamy zintegrowany teren. I zrobimy reformację, moi drodzy, i druga walka braci. Na początku zreformujemy siły centralne. Kaiser niestety porzucił nasze wartości, okazał się po prostu zdrajcą. Zaraz będziemy mieli podjęcie y, ofensywy. Pięknie, silniki trójki to jest co, coś, czego pragnąłem za dziecko. Nie chciałem być piłkarzem, nie chciałem być lekarzem, ja chciałem mieć silniki trójki w hoju wybadane w moich samolotach, nie? Właśnie teraz dodajemy silnik trójeczkę i dodajemy jeszcze, moi drodzy, ekstra fuel tanka i to będzie myśliwiec, który zawładnie y, niebem Rzeszy. Uuu, Bułgaria nas wspiera, Turcja nas wspiera. Ty, no to fantastycznie, ty, no i to jest dopiero sojusz. Okej, a teraz spójrzmy na to, czy moje dywizje byłyby w stanie zająć Gliwice. W sensie, jakbym miał wybór, to bym Gliwice oddał Niemcom w dzisiejszych czasach, jeżeli <laughs> byłaby taka opcja. E, tak samo jak Warszawę i Poznań, e, więc e, u, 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 może, może, Kameraden, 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 ja, Herr Oberleutnant, Offensiven machen, ja, Wiena, u, oj, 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 ty, Andrzejku, tu jest jedna, no i, pe, no i zobacz, kocham cię, Paradox. Kocham firmę Paradox Interactive. Nad życie, tak naprawdę. Jeżeli miałbym wybór być na urodzinach swojego syna, a być na premierze Hearts of Iron cztery nowego D L C ka, to wybrałbym D L C ka. Dziecko zrozumie moją miłość do Paradoksu. Moi drodzy, przegrałbym tą wojnę, tak naprawdę. Ale na szczęście A I wprowadziło swoje jedyne ofensywne dywizje na cztery kratki, na których mają największy attrition i dzięki temu teraz mogę ich pobić, ich pokonać i puścić plan i zwyciężyć. I jak tu nie kochać Paradoksu? Mam sto sześćdziesiąt myśliwców. Zaraz zobaczymy, czy nasze myśliwce sobie poradzą nad Czechosłowacją. Ty, no i perfekcyjnie sobie radzą. Kaiser wystawia maszyny, ale będzie przegrywał. Widzisz, jakie dobre mamy maszyny w powietrzu i będziemy miażdżyć Niemców obecnie? Postaramy się jeszcze tutaj podominować troszeczkę w Polsce, chociaż osiemdziesięcioma maszynami. Tym bardziej, że powinniśmy zacząć wygrywać bardzo... Chociaż wiesz co, wyślijmy wszystkich do Polski. Niech latają tutaj, zobaczymy, co się wydarzy.
Z racji tego, że tu jest żółte niebo, no to powinno nam się już teraz coraz, coraz prościej przepychać, chociaż nie wiem, to są przeklęte prowincje, ich się dosłownie, moi drodzy, nie da zdobyć. Są przeklęte prowincje. Katowice wręcz nie chcą wrócić do Polski. Dobra, i teraz spróbujemy takie kombo. Ty, no i ładnie, zobacz. No i teraz musimy tą niemiecką wycieczkę, moi drodzy, tutaj zneutralizować w Krakowie. Wow, ale to tak szybko znikło, powiem wam szczerze, jak moje nadzieje, że cokolwiek w tym kraju się zmieni, nie? Też budzą się chwilę przed wyborami, a później mówię, kurde, w sumie to się nic nie zmieniło, no to trudno. I dalej sobie żyjemy. Może tutaj są jakieś bonusy do doktryn albo coś takiego, nawet nie widzę. I teraz, moi drodzy, moje dywizje wracają podplanować i puszczamy plan na Berlin. Co jest? Związek Radziecki wysyła pomoc Niemcom w wojnie przeciwko mnie? Ej, nie, bez kitu, to jest jakaś ustawiona rozgrywka. Z S R R zawsze wspiera mnie. Zawsze mnie wspiera Związek Radziecki. Więc nie wiem, dlaczego teraz wsparł mojego przeciwnika. Boże, kochany dziadku, odwróciłeś się od swojego wnuka? Wielkiego jeźdźcę komunizmu w Hearts of Iron? O, i tutaj kolejne okrążenie będzie. Eee, pstryk i kolejna wycieczka razem z sowieckimi ekspedycjonistami zostaje właśnie przekazana na inny świat, ich po prostu wysłałem. A tutaj tak szczerze to jestem naprawdę fajnie gotowy, nie? I mam już trzysta maszyn w powietrzu, co jest fantastyczne. I wiecie co? Zróbmy test. Ja po prostu wypowiem zaklęcie af-, y, takiego afgańskiego ucze-, uczonego z wioski w Timbuktu. On tam udał się kiedyś łódką, jak Ragnar Lodbrok jeździł kościoły w Anglii, że tak powiem, rabować. To on chciał też napaść na kościół, ale później przyjechał, tam nie było kościoła i się tak zaprzyjaźnili i żyli w tym plemieniu. Więc nawet nie wiem, czy wydać tutaj okrzyk orki, czy po prostu powiedzieć, no mapa zmienia się na naszych oczach, co o tym sądzisz, Jacku? Zaraz łączymy się z dziewięćdziesięciodziewięcioletnim ekspertem w stanie przedzawałowym, żeby przeanalizował tą sytuację. No obecnie wojska austriackie zdobywają Berlin. Gdyby nie zdobywały Berlina, to by stały w miejscu. Obecnie jesteśmy świadkami konfliktu pomiędzy agresorem i obrońcą. Jak wygra agresor, to przegra obrońca. A jak wygra obrońca, to przegra agresor. Wiecie, o co chodzi? Uuu, zrobiliśmy już samoloty trójki, więc to jest ciekawsze. Nie wiem, czemu Niemcy wypowiedziały wojnę Luksemburgowi. Zadziwiające wręcz. No ale panowie, ja wam powiem tak, że nie sądziłem, że w taki sam, w taki łatwy sposób zniszczymy po prostu Kaisera. No i widzisz, po co produkować flotę, jak możesz ją ukraść? Mi się wydaje, że z tym hasłem do wyborów powinni iść naprawdę polscy politycy. Po co możemy coś mieć, jak możemy to ukraść, prawda? I tyle. Ty, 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 zaczekaj, Andrzejku, a czy jeżeli ja zrobię właśnie to i zrobię ten Better German State, to czy ja nie będę miał dostępu, żeby, moi drodzy, korować całe terytoria Niemiec? Okej, the future of the Austria, moi drodzy. Unlocks decision to integrate Germans. Okej, dobra, czyli powinienem mieć decyzję do integracji, moi drodzy, terenów niemieckich za sto siły politycznej. X D to będzie banalne. Jeszcze jak zarabiam trzy siły politycznej dziennie, no to już w ogóle będzie hit, nie? Ale z racji tego, że jestem goatem i mam tulpaka, to samemu skorowałem już te Niemcy i proszę państwa, Teraz możemy zacząć się bawić, dorzucać fabryki w samoloty perfekcyjnie. I potrzebuję dwadzieścia jeden jednostek gumy i raczej to szybko zrobi. Proclaim the Greater Austrian Empire. Nie wiem, co to da. No to możemy powiedzieć, że teraz się dopiero zacznie pierwsza wojna światowa, czyli druga w sensie, tylko że ja kontroluję wszystko. No niestety Kaiser mnie zaatakował. Ja postaram się, żeby Serbia została gwarantowana przez aliantów. Mam nadzieję, że ją zagwarantują. Zrobimy coś dziwnego. Pójdziemy w planning speed, ale postaramy się zrobić totalnie szybką, pręd-, prędką armię. Dosłownie, pójdziemy w ciężarówki i zobaczymy, czy to odda. Ciężarówki razem z piechotą. A panowie, robię sto dywizji ciężarówek i specjalnie będę czekał, aż się uzupełni szesnaście tysięcy ciężarówek. I wydaje mi się, że te sto dywizji ciężarówek będzie idealne wręcz do dominacji, bo jeszcze chcę zejść tutaj po te Synthetic Refineries i tyle, bo no, staram się zabezpieczyć mój kraj w gumę. Dobra, moi drodzy, starałem się symulować scenariusz z pierwszej wojny światowej. Wypowiadamy wojnę Serbii. Okej, i Serbia jest gwarantowana i przez Francję, moi drodzy, i przez Anglię. I oni teraz powinni być razem. Perfekcyjnie. I jeszcze Związek Radziecki jest z nimi we frakcji. No to istnie piekielny, że tak powiem, scenariusz. I teraz tak, ja mam tutaj na granicy, dobra, perfekcyjnie, dodałem jeszcze Belgię, Luksemburg i Holandię. Ja mam tutaj sto dywizji, moi drodzy, dosłownie ciężarówek. sto dywizji. I mam powietrze, więc to powinno sobie jakoś fajnie też działać. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda, bo we Francji lata trzy tysiące samolotów, bo chciałbym sprawdzić, tak już serio, serio, bo ich będę w stanie pięknie zniszczyć, oni też mnie niszczą, ale jest git. Tutaj się wybronimy bez problemu. Yy, tutaj ofensywa mała na Serbię, no to możemy bez problemu też chyba wchodzić już w Serbię, albo sobie poczekamy i chciałbym sprawdzić te sto dywizji ciężarówek, jak sobie poradzi, tylko że czekam, aż one się podplanują, żeby być najbardziej efektywne, jak to sobie możemy dosłownie wymarzyć. Dobrze, moi drodzy, wielki test, czy moje ciężarówki oddadzą w tej wojnie. Ustawiłem tutaj sto dywizji ciężarówek, tak wygląda ich template w razie czego. I teraz puszczamy po prostu plan. Dziki plan. W powietrzu, no tutaj trochę przewagi, tutaj walczymy, ale zobaczymy, czy nasze ciężarówki będą w stanie zmiażdżyć obronę francuską i obronę innych państw i czy będą w stanie się dosłownie przebić. Upadek Rzymu został zrobiony, zaczyna mi brakować ropy, ale Turcja ma w ogóle dużo ropy, nie wiem skąd, ale bardzo doceniam. Jeszcze Rumunia ma ropę, więc też sobie wezmę i powinno być ok, zobaczcie. Ty, nasze ciężarówki jak na razie radzą sobie trochę perfekcyjnie. Widzę, że udało nam się uzyskać w miarę dobrą dominację powietrzną, więc jest fantastycznie. Luksemburg kapituluje. Czy to będzie cięż-, ciężarówkowy blitzkrieg? Zaraz się dosłownie przekonam. Spróbujemy pojechać tędy, zobaczymy, co się tutaj wydarzy. Dobra, te ciężarówki ładnie łapią. Okej. Europejski Parlament kapituluje, dzięki Bogu. Okej, tutaj damy więcej myśliwców, niszczę im po pięćdziesiąt dziennie, żółte niebo. I powiem wam tak, te ciężarówki wydają się mega efektywne. Ale czy takie są? Szczerze? Nie mam pojęcia, czy one sobie tak dobrze radzą. Mi się wydaje, że piechota byłaby tutaj o wiele lepsza. Tak całkowicie serio, nie? No ale cholerka wie. Tak czy inaczej mamy kasy i mamy lotnictwo, więc to jest miarodajny test. Nie no, radzą sobie dobrze te ciężarówki nawet. Fajnie sobie nawet radzą. Perfekcyjnie. Produkujemy ich bardzo dużo. Oj, trzeba prawo zwiększyć poboru.
Ty, jest przebicie. W Reims się bronią dywizje. Czekajcie, bo nie mogę przestać atakować tymi dywizjami. I teraz te dywizje jakby jechały tutaj i najby na to na Paryż, z czystej ciekawości, czy to by przeszło? Nie no, z zielonym niebem, no to to musi przejść. To nie ma wyboru przecież. Uwaga, jedziemy panowie. Jedziemy po ostateczne zwycięstwo. Związek Radziecki coś zrobił? Tak, zrobił. W sensie chyba desant, yy, więc spróbuję wycofać to wojsko. Zniszczmy już Serbię, bo to od niej się zaczął konflikt. Będzie raczej bezproblemowo. I panowie, czy nie wiem, czy te ciężarówki dowiodły coś, ale no da się, widzicie, pokonać bota nimi. Udało mi się. We Włoszech jest wojna domowa, niestety z moim przeciwnikiem. Na szczęście mam tu dywizję, żeby zainterweniować, jak będzie problem. Ty, ale my zmiażdżyliśmy armię francusko-brytyjską tutaj całkowicie, nie? Nie ukrywam, że jestem troszeczkę w szoku, ale wyślę im wsparcie powietrzne. Powinno im być o wiele łatwiej teraz. Ty, nawet produkcja jest perfekcyjnie zrobiona. Dobra. Ty, zobaczcie, te ciężarówki śmierci jak już się rozkręcają, to one dobrze działają. Naprawdę fajnie to wygląda. Zajęliśmy Brest, Francja już kapituluje, reszta też już upada. Ty, no perfekcyjnie. Zobaczymy, jak te ciężarówki sobie poradzą w pierwszej, takiej, w tematyce pierwszej W S-ki niby, ale przeciwko Związkowi Radzieckiemu zaraz, bo tu widzę, że jest tragedia. Front upada, bla, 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 wiecie o co chodzi. Okej, tutaj jest podejście perfekcyjne. No i teraz dajmy na to, ja bym chciał tu wysłać ciężarówki na pomoc dla tego pana, okej? Na front. Moje ciężarówki już wracają z frontu i tutaj front, powiedzmy, się kurczy. Związek Radziecki wygrywa na tym froncie. Radzi sobie przede wszystkim, można tak powiedzieć. Nasze lotnictwo już tutaj przybyło, w miarę sobie też zaczyna radzić. I teraz z czystej ciekawości, okej. Uuu, i Związku Radzieckiego tak łatwo się poruszyć nie da, moi drodzy. O, Związek Radziecki to tutaj diabeł, nie? Przerzucę te, przerzucę te osiemdziesiąt dwa dywizje do tego pana, żeby one razem atakowały z tymi ciężarówkami i zobaczymy, czy zmieciemy po prostu Związek Radziecki. Tutaj są czterdzieści, tu jest dwadzieścia dziewięć dywizji. To wiecie co, ja na wszelki wypadek stanę tu, bo znając życie, to wiecie o co chodzi. Dobra, podszedłem. Widzę, że lotnictwo tutaj jest przygotowane w większości. Niszczymy Sowietom całe lotnictwo. Okej. I Sowieci są chyba zmęczeni. Zerknijmy na ich straty wojenne. Oczywiście jeszcze doktryna. Zerknijmy na sowieckie straty wojenne. Sowieci stracili półtora miliona ludzi. Co ciekawe. Tylko szkoda, że te dywizje są takie niewyplanowane, niewyten. Bo widzicie, jestem ciągle atakowany i teraz dopiero ruszyłem. Ty, i wypalają. Ale jaja. Czy, czy to jest ten moment w grze, panowie? Że już będzie towarzysz Wypalankow? Tak naprawdę? Ty, zobaczymy. Taki dla jaj sobie puściłem ofensywę. I to mówię totalnie naprawdę dla jaj. Nawet nic nie chcę tutaj zbytnio osiągnąć. Boże, ile Związek Radziecki ma dywizji. Jezus Maria. Aż tyle wojsk? Dobrze. I tutaj weźmiemy te wojska na Brześć, dajmy na to. Albo na Białystok. Pojedziemy tutaj. Próbujemy przebić to. I z tego co widzę, to nawet sobie dobrze radzimy. Ty, to jest, powiem wam szczerze, to jest zadziwiająca, zadziwiająca naprawdę sprawa. Jakbyśmy to zajęli i tutaj wjechali, dajmy na to, albo... Ty, czy my właśnie nie dokonaliśmy okrążenia wojsk sowieckich, tylko okrążenia całej Polski? Tak z czystej, totalnej ciekawości? Boże, poczekajcie. Panowie, czy my okrążyliśmy całą Polskę? Ty, na to wygląda. Dosłownie na to wygląda. Boże, te ciężarówki są fantastyczne. Panowie. Wiecie co? Tak z czystej ciekawości, Sowieci mają dwa przecinek jeden miliona strat. Ja sobie zobaczę, ile będą mieli, jak domknę po prostu ten kocioł. dwa przecinek jeden miliona... Boże, jak te ciężarówki szybko domykają kotły. O co tu chodzi? Boże, człowieku. Ty, no i zobaczcie, pięknie ich okrążyliśmy, wybiliśmy i straty w Związku Radzieckiego z dwa przecinek jeden miliona podskoczyły do czterech.
No to ja już nie wierzę, stary, że oni będą w stanie tu coś zrobić, nie? Naprawdę, przysięgam, nie wierzę w to. Stary, mi się wydaje, że te ciężarówki... Patrz, jak one prowadzą ofensywę w ogóle. Boże, kochany, widzisz to? Co tu się dzieje, stary? Te ciężarówki prowadzą ofensywę, jakby dosłownie nie było armii, bo Sowieci nie nadążają się wycofywać. Te ciężarówki wjeżdżają tak głęboko w front, że te, tego już nie złapiesz. Boże, chyba złamaliśmy Hearts of Iron cztery, moi drodzy. Dosłownie. No, tu kolejna armia będzie okrążona. A to jej nawet troszkę, że tak powiem, pomogę. I idealnie. Kolejna armia sowiecka została okrążona, bo nie zdążyła się wycofać. Naprawdę nie zdążyła, nie? Zobacz. I to już jest koniec gry w tym momencie, bo ja już to widzę. To jest koniec gry. To jest game over już w tym momencie. Moje lotnictwo moim lotnictwem, ale to jest już koniec gry, nie? Te dywizje znikają w tym kotle, ponad trzydzieści dywizji piechoty jest po prostu game over. Boże, kochany, to jest kompletne zmiażdżenie. Zobacz. O, Boże, poczekajcie chwilę, bo zapomniałem, że jeszcze walczę na drugim froncie, wiecie? O Boże, ile mam tych ciężarówek? Tak z czystej ciekawości. Ciężarówek ile mam? Trucks. Gdzie one są? pięćdziesiąt jeden tysięcy. Jezus, chłopie. To sobie zrobimy z sześćdziesiąt dywizji, nie? Dobra, tu będzie raczej obrona jakaś dobra w miarę. Dobra, i puścimy już tutaj plan, żeby już nasze dywizje odbijały te tereny, bo będzie tragedia. A w Związku Radzieckim to tak idzie, że to już jest koniec. Nie sądziłem, nie sądziłem, że to będzie aż tak szybkie zwycięstwo i że tak, że ciężarówki zrobią taką sieczkę po prostu. Ty, no i zobaczmy. Tutaj mam problem niby z odbiciem Paryża, ale teraz jak te sześćdziesiąt ciężarówek tu przyjedzie, no to tutaj już zobacz. W momencie nie ma żadnego problemu. Nie ma pozycji nie do przebicia po prostu. Totalna sieczka, nie? Totalna sieczka. To zostaje zmiażdżone. O, znowu mi z Krymu wychodzą, Boże, dobra, nawet nieważne. Proszę państwa, no idźcie już za Ural, bo to nie ma o czym gadać. Panowie, to tak szybko są wybijane jednostki, że ja nie jestem w stanie tego dosłownie nagrywać, nie? Oni tak szybko padają przede mną. <laughs> Boże kochany, top pięć Soviet Union Comebacks, nie? Krym, dosłownie. Dobra, musimy te, tutaj tylko stłamsić tą mniejszą i tutaj musimy to stłamsić, bo to już jest armia i tu już są chłopaki gotowe do ofensywy. Dziwi mnie to, że Sowieci wyprowadzili ofensywę z Krymu, a na froncie nie mają dywizji. No ale widocznie A I zadecydowało, że tak jest lepiej, tak? Ty, dziwne jest to, że front od tyłu na Krym się nie psuje, tylko od przodu, nie? Zadziwiające wręcz. Boże, tu się w plan zbugował. Ja mógłbym mieć military access przez ciebie. Dziękuję, stary. Widzicie, jak im pomogłem? Momentalnie. O Boże, nareszcie udało się domknąć ten mały kącik kremlowski na Krymie. I teraz większość moich dywizji wraca tutaj, żeby zatrzymać tą wielką, potężną inwazję włoską. X D. Związek Radziecki kapituluje, a ja bombarduję Anglię. I wybijam całą flotę tego świata na kanale La Manche i zostało im trzydzieści statków, bo mam tyle, moi drodzy, yy, okrętów, że to jest hit, w sensie tyle mam samolotów, że to jest hit po prostu. Oni tutaj się nie mogą utrzymać przez dziesięć sekund. A ja robię inwazję na Anglię moimi ciężarówkami. Boże, myślałem, że one chociaż trochę powalczą tu w powietrzu, ale widzę, że chyba nie za bardzo chcą. Więc no szkoda. Znaczy szkoda, no dla mnie fajnie, no. Anglia zostanie rozmieciona w dziesięć sekund dosłownie, nie? Więc dla mnie to nawet bym powiedział fajowo. Na Anglię już nie muszę patrzeć, bo to będzie prawdopodobnie unicestwienie. Związek Radziecki został podbity. Teraz podbijamy Tanutówę i Mongolię. Oczywiście najciekawsza rzecz w grze. Mm, a co z tą Anglią? No z tą Anglią to już jest w sumie papa, więc w sumie fajowo, nie? Ty, no i perfekcyjnie. I teraz dawać konferencję pokojową. No i U S A musiałoby skapitulować. X D. Moi drodzy, no powiem tak, zrobiłem więcej niż trzeba było w tej kampanii. Zdominowałem niebo, zdominowałem wszystko i powiem tak, jestem w szoku, ciężarówki są fantastycznie, naprawdę są fantastyczne, zakochałem się, nie? W razie czego. Dziękuję wam za uwagę, zostawcie lajka, co złego to nie ja i wy, moi drodzy, sprawdzajcie te filmy, które wam się teraz wyświetliły z Hearts of Iron cztery, bo czekam tam na was i chwała Wielkiej Polski jest wieczna.